trzy D View. Kompleksowy zestaw zaawansowanych narzędzi do automatycznego generowania widoków trzy D. Zrewolucjonizuj proces pracy z modelami B I M, od wizualizacji po analizę konstrukcji. Narzędzia zaprojektowane z myślą o wydajności i intuicyjnej obsłudze bez ręcznej konfiguracji. Eliminuj czasochłonne działania i skup się na kreatywnej pracy w środowisku trzy D. trzy D View, Level Height View. Tworzy widok trzy D dla wybranego obszaru z automatycznym dopasowaniem do poziomu podłogi. Analizuje bieżący widok dwa D i poziom odniesienia, generując przekrój trzy D o wysokości trzy i pół metra. Użytkownik zaznacza prostokątny obszar w widoku, a system sam oblicza parametry wysokości strefy. Idealne rozwiązanie do analizy pomieszczeń i stref według standardowych wysokości pięter budynku. A teraz przekonajmy się, jak to działa w praktyce. Zacznijmy od kliknięcia na ikonę trzy D i wybierzmy pierwszą opcję Level Height View. Teraz zaznaczam obszar, który ma zostać wyświetlony w postaci widoku trzy D. Jak pewnie zauważyliście, widok generuje się błyskawicznie. Warto przyjrzeć się uważnie, by dostrzec istotną różnicę w porównaniu z kolejną opcją generowania widoków trzy D. trzy D View, Family Height View. Umożliwia tworzenie widoku trzy D w określonym obszarze z precyzyjną kontrolą wysokości przekroju widoku. Użytkownik zaznacza obszar w widoku dwa D projektu, następnie wybiera element odniesienia poziomu Z. System generuje widok trzy D automatycznie, z zakresem plus minus pół metra od wskazanego punktu bazowego. Funkcja ułatwia analizę lokalnych fragmentów projektu oraz kontrolę jakości w wybranych strefach zabudowy. Zapraszam do naszego testowego modelu. Zacznijmy od kliknięcia ikony trzy D, a następnie wybierzmy drugą opcję Family Height View. Zaznacz wybrany obszar na ekranie, po czym wskaż element, który posłuży jako punkt odniesienia. W głównym oknie widoku znajduje się element wybrany jako punkt odniesienia. Przejdźmy do trzeciej opcji, którą uważam za najciekawszą. trzy D View, Selected Families View. W inteligentny sposób analizuje wybrane komponenty rodziny i konstruuje widok trzy D z dopasowanym zakresem działania. System oblicza obwiednie zaznaczonych komponentów i dodaje margines pół metra lub jeden metr dla pojedynczych elementów. Tworzy lub aktualizuje widok trzy D automatycznie, zapewniając natychmiastową wizualizację modelu trzy D. To narzędzie znacznie przyspiesza analizę przestrzenną i kontrolę układów w konkretnych strefach zabudowy.
Na początku klikamy na ikonę trzy D, a następnie wybierzmy trzecią opcję Selected Families View. Zaznaczamy pierwszy element, a następnie kolejny. Na koniec zatwierdź wybór i gotowe. Widok zostaje automatycznie dostosowany tak, by objąć oba zaznaczone obiekty. Tym razem powtórzmy proces, wskazując inne elementy niż poprzednio. Wybieramy elementy i zatwierdzamy wybór. Nowy widok trzy D zawiera wszystkie wskazane obiekty, które zostały odpowiednio dopasowane do naszego wyboru.